Drodzy Państwo, asfalt dzisiaj nawet suchy, chociaż tam gdzie cień, tam już widać, że wszystko lekko zamarza. Widoki jak na Kraków i pogoda doskonała, bo jest słońce, chociaż jest też ten fioletowy filterek smogu. A to oznacza, drodzy Państwo, że to idealny dzień, żeby sobie nagrać odcinek o zimowej jeździe. Czyli dzisiaj będzie o trzech najważniejszych zasadach, znaczy moim zdaniem trzech najważniejszych zasadach zimowej jazdy. Dla tych, którzy się zastanawiają, którzy nie wiedzą, którzy by chcieli, ale się trochę boją. Może im to coś rozjaśni, ale tak naprawdę trzy najważniejsze zasady, żeby trochę z mniejszym bólem wejść w to zimowe jeżdżenie, albo po prostu wyjść z mniejszym bólem, bez połamanych kości, odmrożonego, nie wiem, pęcherza, nerek i tym podobnych historii. Więc dzisiaj trzy najważniejsze zasady zimowej jazdy. Panie i panowie, zasada pierwsza, zasada nadrzędna i najważniejsza to jest zdrowy rozsądek i słuchanie siebie. Tak naprawdę siebie w wielu aspektach, bo nie da się ukryć, że jazda na rowerze w zimie to jest bardzo duże wychodzenie ze strefy komfortu. Dla jednych większe, dla innych mniejsze. Jeżeli ktoś jest od dziecka do tego przyzwyczajony, w ogóle do uprawiania sportu na zewnątrz, a już tym bardziej jazdy na rowerze na zewnątrz, to jest to dla niego łatwiejsze, jest do tego bardziej przyzwyczajony, ale nie wszyscy są. Umówmy się, że nie każdy na rowerze w zimie jeździł. Niektórzy po prostu wkręcili się przez ostatnie lata w kolarstwo bardzo mocno i nie chcą z tego sportu w zimie rezygnować, a trenażer to dla nich za mało. I fajnie, pochwalam i bardzo się z tego cieszę, ale też naprawdę polecam. To nie jest czas na chojrakowanie, to jest czas trochę jak Australia rowerowego świata, czyli w zimie na rowerze wszystko chce was zniszczyć. Taka jest prawda, no tych przeszkód, tych przygód, tych przeciwności jest bardzo dużo, no bo może was załatwić temperatura, może was załatwić wiatr, może was zaskoczyć bardzo śliska nawierzchnia, której często się nie spodziewacie, no bo to jakaś szklanka, to jakaś taka maź z błota zalegająca na asfalcie. Do tego kiepskie warunki oświetleniowe, plus jeszcze kierowcy, bo dziwnym trafem kierowcy w wielu krajach, nie tylko w Polsce, ale w tych krajach, gdzie generalnie rzecz biorąc, no nie było takiej całorocznej kultury rowerowej, to w tych krajach kierowcy często w zimowych miesiącach przechodzą jakiś taki specyficzny rodzaj amnezji związanej z poznawaniem obiektów na drodze i zapominają w okresie zimowym, że takie, takie stworzenia, takie Jednostki jak ludzie na rowerach też mogą po drogach jeździć i bardzo często jest tak, że o ile w tym okresie letnim no już widzę mniej więcej jakąś taką w mniej lub bardziej kulturalną koegzystencję między kierowcami samochodów a ludźmi na rowerach, tak w okresie zimowym często jest tak, że pojawiam się i kiedy na przykład jakiś kierowca wymusza na mnie pierwszeństwo, czy wyprzedza mnie centymetr ode mnie, no to sprawia wrażenie, jakby po prostu w ogóle zapomniał, że coś takiego jak rower może istnieć, więc też trzeba o tym pamiętać. Więc to nie jest łatwy czas dla osoby jeżdżącej na rowerze. Jest dużo rzeczy, które mogą wam zrobić krzywdę i trzeba to wszystko uwzględniać i trzeba zaczynać powoli. I trzeba słuchać trochę tego swojego organizmu, bo to nie o to chodzi, żeby po prostu wyjść na minus pięciu stopniach na dwie godziny, kiedy nigdy tego wcześniej nie robiliśmy, połamać się na pierwszym śliskim fragmencie, albo zakończyć całą imprezę zapaleniem płuc, ewentualnie po prostu śmiercią z wychłodzenia gdzieś w, w rowie, gdzie nas znajdą na wiosnę. To oczywiście jest oczywiście radykalna przesada, ale musicie o tym pamiętać, że jest to ten czas, gdzie po prostu dużo rzeczy nam nie sprzyja i trzeba słuchać trochę tego swojego organizmu. Zaczynać spokojnie, przemyśleć trochę, czy możemy sobie jakoś pomóc, czy mamy te lampki w rowerze, czy na przykład, nie wiem, jeżeli nie zmieniliśmy opon na jakieś trochę bardziej dostosowane do zimowych warunków, to czy przynajmniej na przykład spuściliśmy ciśnienie trochę z tych opon, żeby ta przyczepność była większa. Czy jeżeli nie mamy zimowych butów, to czy ubraliśmy jakieś odpowiednie skarpetki. Tak czy siak, co byście nie robili, popełnicie mnóstwo błędów, których będziecie się uczyć przez lata. Będziecie poznawać swój organizm, będziecie poznawać gdzieś, gdzie jest ta wasza strefa komfortu, będziecie się uczyć ubierać, będziecie się uczyć techniki jazdy. Finalnie, jeżeli zrobicie to z głową, to ja uważam, że takie zimowe jeżdżenie na rowerze daje bardzo dużo plusów, tak dla zdrowia i odporności, tak i dla no, psychiki, bo pozwala naprawdę przewietrzyć głowę. Ja tak naprawdę głównym powodem, dla którego ja jeżdżę w zimie na rowerze, jest to, że dla mnie to jest ogromny zastrzyk endorfin i takie wietrzenie głowy, którego nigdy nie uzyskuję na trenażerze. Chociaż od zeszłego roku na tym trenażerze trochę jednak zdarza mi się jeździć, to jednak potrzebuję tego wyjścia na rower, przynajmniej te dwa, trzy razy w tygodniu, jak mogę, bo nawet jeżeli jest zimno, ale na przykład ładnie, tak jak dzisiaj, no to jest to zupełnie inny ładunek endorfin i zupełnie zupełnie inne podejście niż jeżdżenie na trenażerze. Na trenażerze mogę się zmęczyć, myślę, że nawet jestem w stanie zrobić dużo, dużo bardziej efektywny trening, ale ja tego jeżdżenia w zimie potrzebuję. I te plusy jeżdżenia na, na rowerze zimą, jeżeli to polubicie, przyjdą, ale też trzeba pamiętać sobie, zdać sobie sprawę z tego, że nie każdego to może bawić. I to wcale nie jest źle. Jeżeli wy macie tak, że próbowaliście, że uważacie, że jest to kompletnie nie dla was, że macie bardzo słabą odporność albo wasz organizm naprawdę nie lubi się z mrozem, to nie zawsze jest tak, że wszystkiego da się nauczyć i że wszystko jest dla wszystkich dobre. I jazda na rowerze to nie jest jakiś konstytucyjny obowiązek, więc jeżeli wy uważacie, że to nie jest dla was, wam to nie sprawia przyjemności, nie wiem, połamaliście się, nie chcecie się połamać, staracie się jednak mimo wszystko ograniczać ryzyko tam, gdzie nie jest ono jakoś super niezbędne. No, generalnie jazda na rowerze jest ryzykowna, więc tak czy siak jakieś tam ryzyko zawsze w przypadku tego sportu ponosimy, ale jeżeli po prostu uważacie, że to nie jest wam potrzebne, nie sprawia wam to frajdy, to po co się męczyć i po co sobie robić krzywdę? Więc jeżeli was to kręci, czujecie potrzebę, bawi was to, super, ale też myślę, że to może takie naj-, najlepsze podsumowanie tej zasady. Jeżeli nie, to lepiej nie.
Proszę Państwa, zasada numer dwa. W zimie wychodzisz na rower po to, żeby jeździć i tak naprawdę będzie Ci się dużo łatwiej ubrać, będzie Ci się dużo łatwiej utrzymywało komfort termiczny, będzie Ci się po prostu dużo bardziej efektywnie już wykorzystywało takie zimowe wyjście na rower, jeżeli faktycznie będzie to wyjście, żeby pojeździć, więc nastawiamy się na krótszą jazdę, taką nawet tę godzinkę, półtorej, ale po prostu płynnej jazdy. I też dlatego dzisiaj dalsza część tego filmu będzie nagrana w ciepełku, bo nie są to też warunki do nagrywania, tak ze względu na mój komfort termiczny, jak i wasz komfort estetyczny, no bo nie chcę was tu narażać na specjalnie dużą ilość gili z nosa i tym podobnych efektów ubocznych jazdy w zimnie, więc przede wszystkim zasada bardzo ważna, w zimie wychodzimy z konkretną trasą w głowie, albo nawet pomysłem na powłóczenie się w głowie, ale staramy się tę trasę tak dobierać w przypadku kolarstwa, nie wiem, szosowego, gravela, czy takiej bardziej sportowej jazdy, tak żeby tam faktycznie jechać, a nie zatrzymywać się. A jak macie ochotę na rowerową turystykę w zimie, to warto naprawdę rozważyć ubranie się nie jak na rower, tylko ubranie się po prostu w normalne, takie ciepłe, puchowe, zimowe ciuszki, rezygnację z pedałów S P D, no i wtedy faktycznie można łączyć. Ale zawsze pozostaje ten element, że rower jest akurat tym niewdzięcznym sportem w zimie, który was szczególnie eksponuje na te nieprzyjazne warunki, bo jest prędkość, jest zimny wiatr, nie ruszacie dłońmi, nie ruszacie stopami de facto, więc jest dużo, dużo tych elementów, które mogą sobie gdzieś tam odmarznąć, niewłaściwie potraktowane, więc albo idziemy pojeździć i wracamy gdzieś po tej półtorej godzinki. No każdy ma inną tą strefę, każdy ma inne potrzeby, na pewno są tutaj turboambitni trenujący, którzy potrafią wyjść na parę godzin, ale co do zasady, wychodzimy, żeby pojeździć, bo to ułatwi życie naszemu organizmowi, ułatwi życie ciuchom, żeby zrobiły tą swoją termoregulacyjną robotę.
Zasada numer trzy, drodzy Państwo. Rowerowe prawo Murphy'ego, prawo Murphy'ego w ogóle, jeżeli coś się może wydarzyć, to się na pewno wydarzy prędzej czy później, więc minimalizujemy ryzyko wystąpienia rzeczy, których wystąpienia byśmy nie chcieli. Czyli zima to nie jest najlepszy czas, żeby wychodzić na rower z dętką, która trochę puszcza, ale naszym zdaniem jeszcze da radę. To nie jest czas na wychodzenie z lekko niedokręconą śrubką, która być może się nie odkręci. To nie jest ogólnie czas na ryzykowanie, bo jeżeli pojedziecie na przepuszczającej dętce w lecie, to albo ją po prostu sobie zmienicie w słoneczku, albo jeżeli wam się nie uda, bo wydarzyłby się jakiś gruby fuck up z jakąś śrubką czy z czymś innym, no to sobie po prostu posiedzicie na ławce, na przystanku, w słoneczku godzinkę czy półtorej, aż miejmy nadzieję ktoś znajomy po was przyjedzie, jeżeli faktycznie nie będzie szans tym rowerem wrócić i samemu go naprawić. No a jeżeli będzie zero stopni, a wam się na przykład godzinę jazdy od domu coś w tym rowerze zepsuje tak, że nie będziecie w stanie tej jazdy kontynuować, no to to może po prostu nie być Śmieszne, bo zakładam, że wychodząc na ten rower, na rower, no jednak nie zabieramy ze sobą takiego zestawu ciuchów, który też umożliwia komfort termiczny, kiedy nie będziemy jechać, no bo zakładam, że większość z Was wychodząc na taką szybką półtora godzinną czy dwugodzinną rundkę w zimie nie zabiera ze sobą puchowych spodni czy puchowej kurtki na wszelki wypadek i jeszcze zimowych butów do chodzenia, więc to jest czas, w którym unikamy różnych rzeczy, które mogłyby się wydarzyć. Nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć, ale nie jest to też raczej czas na kombinowanie z jakimiś sprzętowymi eksperymentami, które mogą się nie udać, albo też nie jest to czas na, nie wiem, inwestowanie czy specjalnie pakowanie do roweru pewnych rozwiązań technicznych, które raczej kojarzą się z wyścigowymi parametrami i niską wagą. To jest idealny czas, żeby wrzucić do roweru stare, ale sprawne koła, jakieś pancerne, ale niekoniecznie szybkie opony. Często pokazuję Wam na bikeshow takie produkty, poza tymi takimi bardziej, wiecie, topowymi, którymi chcieliby, żebyśmy się jarali producenci, ale są przecież te bardziej długodystansowe, bardziej czterosezonowe opony. I to są właśnie takie produkty, które może nie są ekscytujące, może nie są najszybsze, może nie są najlżejsze, ale właśnie w tym okresie jesienno-zimowym się po prostu sprawdzają, więc po prostu unikamy rzeczy, których uniknąć możemy. Co się ma wydarzyć, to się wydarzy, ale lepiej, że tak powiem, nie dawać szans do wystąpienia rzeczy, których da się uniknąć. I tyle, proszę Państwa. To może się wydawać, że są to truizmy. Być może nie są to żadne rewolucje i nie o to chodzi, bo tak naprawdę przygotowanie się do jazdy na rowerze w zimie, wejście w ten świat nie jest bardzo skomplikowane. I tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent tych wszystkich super szczegółowych poradników robionych przez sklepy i w ogóle, które można znaleźć w internecie, no nie jest zbyt odkrywcza i tak naprawdę jest tak naprawdę obarczona pewną podstawową wadą, ponieważ każdy z nas jest trochę inny, każdy z nas pewne rzeczy lubi, innych nie lubi, każdy ma inną odporność na zimno, każdy ma jakieś inne potrzeby, nie wiem, motywacyjne, jeżeli chodzi o e, różne okresy sportowe w ciągu roku, więc po prostu każdy musi spróbować czegoś sam. No, nikt wam tak naprawdę nie powie, jak powinniście się ubrać, co powinniście jeść, nie wiem, jakiego smaru powinniście dokładnie użyć do waszego roweru. To wszystko są rzeczy, których trzeba spróbować, ale wydaje mi się, że tych, stosując te trzy zasady, po prostu myśląc trochę, zanim się za to wszystko zabierzemy, jesteśmy w stanie popełnić jakieś tam błędy, ale te błędy raczej nie będą tragiczne w skutkach i nie powinny nas też jakoś super bardzo zniechęcić do jazdy na rowerze, bo ta jazda na rowerze w tym okresie zimowym teraz też, umówmy się, jest dużo łatwiejsza niż kiedyś, bo zimy są jakie są. No raczej nie grozi nam to, że będziecie musieli przez trzy miesiące walczyć z jakimiś, nie wiem, zaspami śniegu czy mrozami po kilkanaście stopni, bo umówmy się, że dzisiaj tak naprawdę wychodząc na rower w grudniu, styczniu czy lutym, ilość tych dni, w których naprawdę trzeba by walczyć ze śniegiem, jest do policzenia na palcach no dwóch rąk na pewno, pewnie patrząc po, po ostatnich latach, a nawet idąc do sportowej sieciówki i wybierając te dość podstawowe produkty, takie zimowe, rowerowe, czy tym bardziej łącząc to na przykład z produktami do biegania, bo często jest też tak, że znajdziemy na przykład na jakiejś wyprzedaży ciuchy do biegania, które w wielu aspektach wystarczą do tego, żeby pojeździć na rowerze. Ba, nawet niektóre produkty narciarskie, jak czasami rękawice, potrafią wystarczyć. Więc ubrać też jest się dużo łatwiej niż kiedyś. Nie trzeba kombinować z pięcioma swetrami, folią aluminiową w butach i tym podobnymi rzeczami. Więc dużo rzeczy sprzyja temu, aby na rowerze w zimie jeździć, aczkolwiek właśnie to zawsze będzie sport jeszcze bardziej niebezpieczny niż jazda na rowerze w lecie, która też sama w sobie bezpieczna nigdy nie będzie, zwłaszcza w aspekcie tego kolarstwa szosowego, które poza faktem tego, że jeździmy dość szybko na rowerze ubrani w strój płetwonurka z malutkim kaskiem na głowie, no to jeszcze musimy zmagać się z ruchem i z samochodami. Tyle z mojej strony. Pytanie moje do Was, do tych, którzy jeżdżą w zimie, bo szczerze powiedziawszy, jak śledzę Wasze komentarze, śledzę to, co wrzucacie na Instagram, śledzę to, co piszecie do mnie, to jednak mam wrażenie, że większość osób wśród widzów nie jeździ na rowerze w okresie zimowym. Ale pytanie do tych, którzy jeżdżą, jeżeli mielibyście polecić, albo jeżeli mielibyście powiedzieć osobom, które wchodzą w ten świat, w sensie, które wchodzą w jeżdżenie na rowerze w zimie, jakich rzeczy powinny uniknąć? Jaki był wasz największy błąd, którego uniknięcia moglibyście tutaj poradzić widzom, to co by to było? Napiszcie w komentarzach. No i możecie napisać, czy wy faktycznie jeździcie w zimie, czy nie jeździcie, bo no, oczywiście w komentarzach nigdy nie będziemy, nie będziemy mieli takiego miarodajnego wyniku, bo komentarze pisze ułamek osób oglądających ten kanał, no ale jednak ciekawe, ile osób jeździ, ile nie jeździ. Ja póki co dziękuję, zapraszam oczywiście na Instagram bikeshow kropka c c, wszystkie linki do Strawy, do Instagrama, przede wszystkim do Strawy, bo na Strawie nie gadam, tylko jeżdżę na rowerze i ewentualnie wrzucam zdjęcia, więc zapraszam na Strawę. Wszystkie linki są w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Trzymajcie się do wiosny, trzymajcie się bezpiecznie, kręćcie na tych trenażerach, jeździcie na polu, wyjeżdżajcie do tego Calpe, do tych, do, na tą Gran Canarię, na te Kanary, czy gdzie tam chcecie, albo po prostu popijajcie sobie herbatkę, czytajcie książki przy kominku, róbcie to, co lubicie w okresie zimowym, no i wiosna już wkrótce.